Cześć! Dzisiaj pokażę Wam mój przepis na stylizację z płaskimi sportowymi butami. Sportowe buty to coś, od czego ja po wczesnych latach szkolnych stroniłam i poza aktywnościami sportowymi nie nosiłam ich chyba z 15 lat. Zamieniałam je po prostu na co dzień na baleriny, ale nasze podróże z Kubą wywołały u mnie potrzebę posiadania sportowych butów, ponieważ kiedy wyjeżdżamy, robimy nawet 15, 20 czy nawet 30 km dziennie i okazało się, że takie buty są mi po prostu potrzebne. I postanowiłam takie nabyć. W międzyczasie zaczęłam się bawić nimi w stylizacjach i okazało się, że bardzo się polubiliśmy. Ponieważ często piszecie w komentarzach, chociażby na moim Instagramie, że chciałybyście zacząć nosić sportowe buty, ale nie wiecie, jak je połączyć w stylizacjach, żeby to wszystko razem fajnie grało, przygotowałam dla Was dzisiaj kilka propozycji i powiem Wam, jak zacząć budować taką stylizację z lekko sportową nutą. Jeśli to ma być stylizacja na co dzień, taka lekko casualowa, może do pracy, gdzie nie obowiązuje formalny strój, czy na zakupy na przykład, czy jakiś spacer, to przede wszystkim ważna jest taka zasada, żeby trochę zrównoważyć różne elementy, jeżeli nie chcemy uzyskać takiego całkowicie sportowego stroju. Więc jeżeli te buty mają już sportowy charakter, to reszta już może być taka trochę nonszalancka, może bardziej kobieca, tu możemy zagrać tkaninami, fasonami czy kolorami i dzięki temu możemy stworzyć naprawdę efektowną, ale także bardzo wygodną stylizację. I mój pierwszy look zaczyna się od sportowych butów New Balance, które są głównie w szarościach, ale też mają odrobinę różu, mięty, więc to jest takie bardzo delikatne, neutralne połączenie. I całość stonowałam lekko elegancką górą. Tym razem postawiłam na shorty. One są bawełniane, ale mają też takie ciekawe aplikacje, więc nie są na pewno typowo sportowym elementem garderoby i można połączyć je właśnie z bardziej elegancką bluzką. To nie jest może typowo klasyczna koszula, chociaż taka też tutaj by jak najbardziej moim zdaniem pasowała, ale jednak bluzka z takiego bardziej lejącego się materiału, ta forma z tutaj jakimś haftem i kolor powoduje, że stylizacja nabiera takiego bardziej eleganckiego sznytu i dzięki temu wszystko jest ciekawie zrównoważone. Co też fajnie może zagrać i z czym bardzo lubię łączyć sportowe buty, co pewnie widzicie często na moich zdjęciach z podróży, to oczywiście marynarki, czy takie delikatne płaszczyki, które też są na wzór marynarek. I zaraz Wam pokażę, jak taka całość może fajnie wyglądać.
I ponieważ ja bardzo lubię włoski styl, a włoski styl właśnie odsłania nadgarstki lub kostki w nogach, żeby figura nabrała lekkości, to jeżeli tylko pogoda na to pozwala, ja bardzo chętnie podwijam rękawy w marynarkach czy bluzach lub je po prostu podciągam i zdecydowanie to wpływa korzystnie na sylwetkę, zwłaszcza przy moich gabarytach jestem niska, więc ten zabieg w stylizacji Wam bardzo, bardzo polecam. I właśnie, mimo że na sobie mam sportowe buty, to taka marynarka, lekko elegancka bluzka trochę wyciąga tą stylizację, dodaje jej taką nutę elegancji i jeżeli na przykład jesteśmy w podróży i nasz cały dzień wygląda bardzo dynamicznie, jakieś różne aktywności się odbywają w ciągu dnia, to dzięki temu możemy dobrze wyglądać w każdej sytuacji. Do tego, jeżeli góra jest właśnie nieco bardziej elegancka, staram się też znaleźć jakiś wspólny mianownik dla butów i tym razem postawiłam na również sportowy zegarek, który nawet trochę kolorem nawiązuje do elementów w butach, więc to jest takie bardzo fajne, kompatybilne połączenie. I oczywiście zwykle właśnie w podróży, kiedy mam na sobie płaskie buty, tym bardziej zabieram też niedużą torbę, która jest bardzo wygodna i zapewnia mi duży komfort w ciągu dnia. I tym razem znowu postawiłam na jedną z moich ulubionych. To jest oczywiście furla, którą Wam pokazywałam także w jednym z odcinków. I kropką nad i jest biżuteria, delikatne kolczyki wkręty i jeden z moich złotych, cienkich łańcuszków, które towarzyszą mi niemal w każdej stylizacji. A także coraz częściej pytacie mnie o różne dodatki i chcecie, żebym je w filmach też pokazywała. Więc oczywiście przychodzi sezon na okulary, mam <laughs> nadzieję, że w końcu przyjdzie słońce. I do takiej stylizacji jak najbardziej możemy też się zabawić takim detalem. Ja uwielbiam okulary i też Wam kiedyś na pewno moją kolekcję pokażę. To jest akurat model od marki Prada, który przywiozłam sobie z Mediolanu i myślę, że tutaj jak najbardziej taki klasyk również fajnie zagra. Druga wersja tej stylizacji to już total szarości i ewidentnie bardziej sportowa cała stylizacja. I żeby ją trochę przełamać, dodałam bardziej eleganckie dodatki. Przede wszystkim biżuteria. Tutaj już zamieniłam sportowy zegarek na ten bardziej elegancki i klasyczny w odcieniu złota i srebra. Zostawiłam delikatne kolczyki wkręty, ale za to dodałam kilka cienkich pierścionków. Bardzo lubię, kiedy jest ich kilka naraz i bardzo podoba mi się ten efekt w stylizacji i forma biżuterii. I co istotne przy sportowych butach, ponieważ one są mocno zabudowane z przodu, jeżeli mimo wszystko nie chcecie optycznie za bardzo skracać nóg, to warto wybierać te w neutralnych kolorach, właśnie w szarościach, może beżach, czy ewentualnie białe klasyki.
Do całości dobrałam jasny, delikatny płaszcz, który już z góry ma właśnie krótsze rękawy, co dodaje całej stylizacji lekkości. Zostawiłam szarą torebkę i te kolory są bardzo delikatnie zachowane. I właśnie, żeby trochę ożywić stylizację, tutaj na pewno zagra mocno pomadka, ale także okulary w kolorze bardzo modnym zresztą w tym sezonie. Jeżeli chcecie zacząć tworzyć stylizację ze sportowymi butami, a nie wiecie, jak się za to zabrać, to warto zacząć od klasyki. Na początek warto zaopatrzyć się w białe sportowe buty. Takie będą pasowały nam do wszystkiego, będą neutralne, więc jak najbardziej powinny grać z przeróżnymi stylizacjami. Sprawdzą się latem i wiosną, bo dzięki temu kolorowi dodadzą stylizacji lekkości, ale jeżeli będą bardziej zabudowane, to jak najbardziej będziemy mogli z nich także korzystać jesienią i zimą. I zaraz Wam pokażę, jak najłatwiej takie białe buty skomponować. Ponieważ najprostsze rozwiązania są najlepsze, pierwszym składnikiem tej stylizacji są spodnie rurki. Jak najbardziej będą fajnie równoważyły trochę ciężkie sportowe buty i do bieli jak najbardziej pasuje jeans, więc tutaj się wszystko będzie fajnie komponować. Moje jeansy dodatkowo mają przetarcia na kolanach, to dodaje im jeszcze takiego bardziej codziennego charakteru i lekkiej oryginalności, więc tutaj wszystko fajnie gra. Do tego możemy dobrać tradycyjny biały, ewentualnie czarny t-shirt i zapewniam Was, że taka stylizacja jak najbardziej będzie w porządku i być może dzięki niej potem nauczycie się do niej dobierać jakieś bardziej ciekawe, oryginalne elementy, czy to biżuterii, czy okularów, czy właśnie w postaci torebki i będziecie się bardziej bawić tymi sportowymi butami. Ale klasykiem są też jak najbardziej t-shirty w paski, które ja po prostu przeuwielbiam. To jest taki właśnie paryski styl, więc takich t-shirtów też można mieć w szafie przynajmniej kilka i one się sprawdzą w wielu sytuacjach. I do białych sportowych butów, jeansów jak najbardziej taki t-shirt również będzie fajnie pasował. Jeżeli chcemy, żeby stylizacja była bardziej elegancka, a pogoda za oknem sugeruje, że powinniśmy jeszcze coś na siebie założyć, no to tutaj jak najbardziej sprawdzą się klasyczne marynarki. Może być biała, tak jak u mnie, i taką warto mieć w swojej szafie. Ona nieraz Wam uratuje stylizację, zneutralizuje na przykład jakąś wzorzystą sukienkę, czy właśnie fajnie sprawdzi się ze zwykłym t-shirtem i chociażby jeansami. Ale również to mogą być oczywiście jakieś lekkie płaszcze, czy innego rodzaju marynarki, nawet te w kolorze, też tutaj mogą fajnie zagrać, dopełnić całość. I tutaj zachowany jest dosyć klasyczny charakter, niesamowita wygoda ze względu także na buty, ale pozostała część stroju jest także bardzo komfortowa, więc na początek przy sportowych butach takie zestawienie to może być coś, co ułatwi Wam komponowanie tego typu stylizacji.
Tutaj jak najbardziej możemy pozostać w tych neutralnych kolorach i to też będzie na pewno świetnie wyglądało. W takiej stylizacji sprawdzi się też jakiś większy shopper, bo ta stylizacja sugeruje, że może wybieramy się na zakupy, może do pracy, więc czasem będziemy potrzebować trochę więcej zabrać ze sobą, więc tutaj też to będzie wszystko fajnie razem grało. Ale jeżeli chcemy, to również możemy postawić na jakiś kolorowy akcent, który wiosną i latem również się sprawdzi, albo wiosnę czy lato nam po prostu przywoła, bo pogoda za oknem jest ostatnio bardzo w kratkę. I taka torebka też będzie fajnym dopełnieniem, mimo wszystko delikatnie wygląda. W tej stylizacji postawiłam także na luźno związane włosy w takiego bardzo naturalnego koka, ale także dobrałam moją ulubioną biżuterię. Oczywiście jest ze mną zegarek. Również zostawiłam pierścionki, które już Wam pokazywałam w poprzedniej stylizacji i te kilka pierścionków też tutaj dodaję takiego fajnego elementu w stylizacji. Nadal delikatny łańcuszek i kolczyki wkręty, bo w tych takich sportowych stylizacjach też z tą biżuterią musimy uważać i raczej wybierać te mimo wszystko delikatne modele. Kropką nad i mogą być także okulary przeciwsłoneczne. Ja zawsze się śmieję, że okulary to jest najlepszy makijaż <laughs> dla kobiety, więc właśnie jeżeli czasem chcemy gdzieś szybko przemknąć, coś tam musimy załatwić, nie chcemy się za bardzo malować, to takie okulary mogą nam zrobić całą robotę, więc naprawdę warto wybrać kilka fajnych modeli dla siebie. No i tutaj warto postawić także na jakieś klasyki. Tutaj znowu mój model od Prady, ale ja w tej stylizacji widziałabym także na przykład takie z metalowymi ramkami, coś w stylu Ray-Banów, one też będą tutaj fajnie grały. I na koniec druga wersja stylizacji z moimi klasycznymi białymi Air Maxami. Te buty przemierzyły ze mną rzeczywiście spory kawałek świata i były ze mną w Barcelonie, Lizbonie czy na Malcie i rzeczywiście są już bardzo wysłużone, ale nadal je lubię i nadal świetnie mi służą. I tym razem dobrałam do nich także sportową bluzę w jednym z moich ulubionych kolorów. I tutaj znowu, żeby trochę przełamać stylizację w lekko elegancką stronę, w bardzo lekko elegancką, dobrałam biały płaszcz, który już Wam pokazywałam. Również zostawiłam biżuterię w złocie, ale nadal w takiej oczywiście delikatnej formie. Do tego torebka w neutralnym kolorze, który się fantastycznie komponuje z kolorem bluzy i to naprawdę fajnie gra również z tą bielą. I oczywiście okulary. Nadal pozostaje tutaj przy klasycznym modelu Prady. On też doda tej stylizacji takiego trochę szyku. Mimo wszystko, że tutaj mamy nadal do czynienia ze sportowymi butami, to myślę, że stylizacja jest ciekawie zrównoważona i jak najbardziej w takich casualowych wydaniach się sprawdzi.
Dajcie znać w komentarzach pod filmem, czy Wy nosicie sportowe buty i jakie modele sprawdzają się u Was. Oczywiście zapraszam Was także na różnorodne posty na naszym blogu, a także będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał i jeżeli film Wam się podobał, zostawcie pod nim kciuk w górę. Widzimy się oczywiście także na Facebooku, Instagramie i do zobaczenia już wkrótce.